Cześć wszystkim, z tej strony Piotr z kanału Istota Pozytywna. Dzisiejszy odcinek będzie kontrowersyjny, ponieważ tematem jest transpłciowość. Nie popieram ideologii transgender, ale argument, ponieważ Bogu się to nie podoba, nie będzie tutaj używany. Popatrzę na to z czysto racjonalistycznego punktu widzenia. Moim celem także nie jest w żaden sposób krzywdzić osoby dokonujące zmian płci. Nawet jeśli myślę, że jest to złe, to będę się tutaj trzymał zasady, kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. A w takim przypadku musiałbym wpierw kamieniem rzucić w siebie. Natomiast żyjąc w demokracji mam prawo do wyrażania mojej opinii, niezależnie czy się to komuś podoba czy nie. Pamiętajmy, poprawność polityczna nie może osiągać zbyt dużych rozmiarów. Choć na to już jest chyba za późno. A więc rozpocznijmy. Transpłciowość odnosi się do tożsamości płciowej osób, które doświadczyły niezgodności między płcią, którą przypisano im przy urodzeniu, a płcią, z którą się identyfikują. Osoby transpłciowe identyfikują się jako płeć inna niż ta, którą miały przypisaną na podstawie cech biologicznych. I teraz moje pytanie. Co to znaczy, że komuś przypisano płeć? Lekarz albo matka zadecydowali o płci nowonarodzonego dziecka? A to nie jest tak, że człowiek już się z płcią rodzi? Powtórzę ostatnie zdanie. Osoby transpłciowe identyfikują się jako płeć inna niż ta, którą miały przypisaną na podstawie cech biologicznych. A czy to nie te cechy biologiczne właśnie o tym decydują? Ja rozumiem, iż czasami pewne osoby mają jakieś cechy płci przeciwnej. Z psychologii pamiętam o męskich kobietach i żeńskich mężczyznach. I oczywiście doszło w tym przypadku do jakiegoś zaburzenia, ale to jeszcze nie oznacza absurdu. No bo jak nazwać to, że to nie cechy biologiczne świadczą o płci? Zawsze myślałem, iż to penis lub pochwa jest wyznacznikiem tego, czy urodzone dziecko jest chłopcem czy dziewczynką. A tu się okazuje, że nie do końca. Czego się jeszcze dowiedziałem? Że osoba transpłciowa może identyfikować się nie tylko jako mężczyzna lub kobieta, ale też inna płeć niż ta przypisana im przy urodzeniu. Moje pytanie brzmi, co to jest inna płeć poza mężczyzną i kobietą? Powiem wam szczerze, że moje zdziwienie wzrosło. A więc sprawdziłem, jakie jeszcze mamy płci. A bardziej chodzi tutaj o tożsamości płciowe.
I wyskoczyła mi osoba niebinarna, czyli osoba, która nie identyfikuje się wyłącznie jako mężczyzna ani jako kobieta. Tożsamość niebinarna jest jednym z wielu punktów na płciowym spektrum, które wykracza poza tradycyjne kategorie binarne męskość, kobiecość. Osoby niebinarne mogą identyfikować się jako gender queer. Przepraszam, może źle to czytam. Gender queer. Jest to osoba, której tożsamość płciowa nie mieści się w tradycyjnych kategoriach męskości i kobiecości. Okej, czyli w jakich? Jakie to kategorie, tego już się nie dowiedziałem. 2. Agender. Osoba, która nie identyfikuje się z żadną płcią. Czyli identyfikuje się jako co? Po prostu jako człowiek? Numer 3. Bigender. Osoba, która identyfikuje się jednocześnie jako mężczyzna i kobieta lub przeskakuje między tymi dwiema tożsamościami. Muszę przyznać, że to mnie zaskoczyło jeszcze bardziej. No bo na jakiej podstawie, załóżmy kobieta, która wie, że jest kobietą, uważa, że jest także mężczyzną? A czy analogicznie ja mogę uważać się za człowieka rasy białej, ale też czarnej za jednym razem? A jeśli nie, to dlaczego? Na jakiej podstawie osoby decydujące o normach decydują posiadanie dwóch płci jednocześnie za normę, ale posiadanie dwóch kolorów skóry już nie? 4. Gender fluid. Osoba, której tożsamość płciowa zmienia się w czasie. Sama się zmienia? Już na stałe czy na przemian? I dajmy na to, facet, który nagle uznał, że jest kobietą, zmienia także wtedy imię, ubiór? A jak ma żonę, to w tym przypadku ten chłop stał się również lesbijką, tak? Moi drodzy, muszę przyznać, że dzieje się tu niezłe science fiction. Absurd goni absurd i osobiście kompletnie nic z tego nie zrozumiałem. Wyrażę moją opinię. Wszystkie te przypadki brzmią dla mnie jak zaburzenia. I nie chodzi mi o nękanie tych osób, nic z tych rzeczy. W końcu to nie moja sprawa, czy kolega z pracy myśli, że ma jedną płeć czy dwie. Problem natomiast jest, iż pewne środowiska, politycy, ugrupowania chcą mi wmówić normalność tego zjawiska. Kochani, no pomyślmy przez chwilę. Czy wszystkie te tożsamości płciowe naprawdę są zupełnie czymś normalnym? Bo jeśli ja bym wmawiał ludziom, że jestem Juliuszem Cezarem, to uznano by mnie za wariata. Jeśli natomiast wmawiałbym, że nazywam się Piotro, ponieważ jestem to, a nie on lub ona, mam prawo wymagać akceptacji społecznej mojej decyzji. I nikt nie ma prawa mnie wyzywać od szalonych.
Jak doszło do tak ogromnego absurdu? Jak to się stało, iż nie jest to traktowane jako pewnego rodzaju zaburzenie seksualne czy tożsamościowe? Dlaczego presja tego świata jest tak duża, że największa anomalia jest przepychana jako norma? Gdzie się podziała zwykła racjonalność? Z reguły słyszę wtedy odpowiedzi, że racjonalność każdy ma swoją, bo nie można przecież jej konkretnie zdefiniować. Moje zdanie jest takie, iż jeśli ktoś potrzebuje definicji racjonalności, to już w niektórych przypadkach ma problem. Dlaczego? Bo racjonalność po prostu jest i nie trzeba jej definiować, a jeśli ktoś koniecznie chce to robić, to raczej z własnych egoistycznych pobudek. Dam przykład. Wiek zgody na czynności seksualne na Filipinach to 12 lat, a w Watykanie nie jest nawet określony w prawie kanonicznym. I co? Normalne to? Tylko dlatego, że w prawie jest wszystko <clears throat> w porządku, oznacza to, że jest wszystko w porządku? Bo w papierach się zgadza i tamtejsze prawo wywarło nacisk, aby to przepchnąć? Nie wystarcza już ludzka racjonalność, aby zauważyć, że coś tutaj nie gra? Czy w przypadku tworzenia 15 płci też tak nie jest? Czy osoby deklarujące inną płeć niż mężczyzna lub kobieta nie wymagają pomocy specjalistycznej? I nie używam tutaj sarkazmu, naprawdę rodzi się pytanie, czy społeczeństwo nie wyrządza krzywdy ludziom, akceptując ich zaburzenie, zamiast je leczyć. W żadnym wypadku osoby te nie zasługują na potępienie. Niech nikt mi tego nie zarzuca, bo nie o to mi chodzi. Ale co z racjonalnością? Owszem, osoba uważająca się za człowieka niebinarnego ma do tego prawo. Nie zamierzam zmieniać takiej osoby, to nie moja sprawa. Ale wchodzenie z tym w sferę społeczną i wykrzykiwanie, aby to traktować za normę, to już co innego. Może, drodzy niebinarni, potrzebujecie tak naprawdę czegoś innego niż walki o prawo do dwóch płci naraz lub żadnej. Może najzwyczajniej w świecie brakuje wam czegoś? Sięgnijcie głębiej. Może brakuje wam miłości. Może brakuje wam relacji z Bogiem. Podczas gdy Bóg pragnie tej relacji z każdym.